Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w środę dziewiątego lutego na wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. I dziś w Ewangelii według świętego Marka dostajemy fragment, w którym Pan Jezus uświadamia nam, co jest powodem tego, że często popełniamy grzech, że często dopuszczamy się nieczystości, że często nasze życie staje się sądem nad drugim człowiekiem. I tego przyczyną wszystkiego jest oczywiście to, co dzieje się w naszym sercu. Pan Jezus chce nam pokazać, że właśnie wszelką przyczyną grzechu człowieka jest to, co wychodzi z naszego serca, czyli pogarda względem drugiego człowieka, nieczystość, obelgi, złorzeczenia i wiele innych jeszcze przykładów moglibyśmy pewnie podać. I dlatego Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii chce nas zachęcić, abyśmy właśnie patrzyli sercem czystym. Patrzyli sercem napełnionym miłością do Boga, miłością do drugiego człowieka. Jest to jakby kontynuacja tego, co słyszeliśmy wczoraj. No bo dzisiaj też Pan Jezus gromadzi tłum u siebie i mówi, że żaden, żadna potrawa, żaden pokarm, żaden napój, który wchodzi w nas, nie powoduje w nas nieczystość, bo wpada do żołądka i zostaje wydalony. Ale wszystko to, co z nas wychodzi, z naszego serca, z tego serca, które jest zabrudzone grzechem, zabrudzone nienawiścią, zabrudzone złością względem drugiego człowieka, to powoduje w nas nieczystość i to z nas wychodzi na zewnątrz. Dlatego Pan Jezus zachęca nas, abyśmy mieli dzisiaj serce czyste, abyśmy patrzyli sercem przepełnionym miłością Boga i drugiego człowieka. Do tego jesteśmy zachęceni i spróbujmy tak patrzeć, jak tego naucza dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.